Cześć YouTube, kolejny raz. Awaria układu chłodniczego to coś takiego, co zwykle trzeba zrobić szybko, raz, dwa i nie ma czasu na latanie wokół tego z kamerą, dlatego na moim kanale nie pojawiają się takie rzeczy zbyt często, ale jak pojawi się coś, co można opowiedzieć później, gdy układ już ponownie działa, no to chętnie Wam to pokażę. Na przykład dzisiaj trafiła się sprężarka w układzie chłodniczym o mocy dwóch kilowatów. Sama sprężarka ma tutaj silnik o mocy jednego konia mechanicznego, czyli około siedemset pięćdziesiąt watów. Co się tutaj stało? Skleiły się styki przekaźnika rozruchowego, ponieważ sprężarka jest jednofazowa, no i uzwojenie rozruchowe było podłączone cały czas do momentu, aż sprężarka się spaliła. Spaliło się uzwojenie rozruchowe i być może jego temperatura stopiła również izolację na uzwojeniu głównym i być może one też się spaliło, ponieważ jakakolwiek próba podłączenia tej sprężarki wywala korki. Zapraszam do oglądania. No dobra, i co my tu mamy? Najpierw rozłączamy wtyczkę. Ok. Wtyczka rozłączona, a tutaj widać spalone uzwojenie rozruchowe. Uzwojenie główne wygląda całkiem nieźle, ale w tym miejscu, gdzie się paliło te uzwojenie rozruchowe, to na pewno przegrzało też zwoje uzwojenia głównego. No i dlatego jest tutaj totalna zwara i po prostu próba uruchomienia tego wywala korki, a sama, no, sama sprężareczka chodzi idealnie. Leciutko i tłoczek na pewno pracuje tutaj bardzo dobrze. No ale tutaj żadna naprawa nie wchodzi w grę, to jest po prostu złom. To normalnie pojechałoby na złom w całości, ale na potrzeby filmiku stwierdziłem, że przetnę i pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Także tym razem widać, co się po prostu dzieje, kiedy urządzenie rozruchowe, w tym przypadku przekaźnik napięciowy, no, skleił sobie styki, przestał się rozłączać i uzwojenie startowe pracowało cały czas.
Dobra, to tym razem macie okazję zobaczyć też, jak to wygląda w środku. Zobaczcie, tutaj jest tylko przyłącze elektryczne. W tej części obudowy jest tylko rurka tłoczna, tak? Tą rurką tutaj sprężarka tłoczy, tłoczy do wyjścia i wychodzi tutaj tędy. Dlaczego ona ma taki kształt i jest taka długa? No po to, żeby się nie złamała. Chodzi o to, że jak sprężarka w środku drży i cała się buja, no to ona na tej długiej rurce to wszystko sobie ładnie tutaj sprężynuje, amortyzuje i ta rurka się nie ułamie. O, tutaj też widać te uzwojenia popalone. Także ta część to jest tutaj silnik, no a ta część to jest sama, sama sprężarka, sam kompresor. Tak. Czy uda mi się to postawić do góry nogami? No nic tutaj nie widać, musiałem te pokrywki pozdejmować, no tam jest po prostu korbowód, tłok. No i tak tutaj wygląda korbowód i przeciwwaga. Tak, widać nawet tłok jak pracuje. O, tutaj w dolnym położeniu widać, jak on się tam wysuwa. Tak. No i tak to sobie pracuje. Z szybkością zdaje się, że tysiąc czterysta obrotów na minutę. No chyba nie dwa tysiące osiemset, myślę, że tysiąc czterysta raczej tutaj jest. Tak, to wszystko chodzi idealnie. Tutaj idzie gładziutko, nic się nie zacina. Także to mogłoby jeszcze spokojnie kupę lat popracować. No ale niestety.
I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!